Dzień dobry, wszystkich Państwa serdecznie witam. Dołączyło bardzo dużo nowych osób i do kanału YouTube, i do społeczności, i do naszej piekarni, więc wyjaśnię Państwu, jak my funkcjonujemy, żeby te nowe osoby zrozumiały i przyswoiły sobie sposób działania, bo on jest bardzo nietypowy w porównaniu z innymi miejscami. Więc ja jestem piekarzem od 50 lat, nazywam się Bogdan Smolorz. Od kilkunastu lat zajmuję się specjalistycznym piekarstwem bezglutenowym i mamy taką zaprzyjaźnioną grupę odbiorców rodzin, gdzie dzieci są chore na celiakię Leśniewskiego Crohna, dzieci autystyczne, osoby dorosłe, wszystkie osoby z wykluczeniami pokarmowymi unikające glutenu. I udało nam się zbudować taką społeczność, że my rozmawiamy ze sobą, wyjaśniamy sobie ważne rzeczy, opowiadamy sobie o ważnych rzeczach i poszukujemy często rozwiązań dla konkretnej osoby, konkretnego dziecka. Jako że jestem rok do emerytury, nie zatrudniam pracowników, więc tylko z żoną Marioleńką pracujemy i staramy się upiec tyle, ile jestem w stanie. Sił coraz mniej. Półtora roku temu miałem zawał, tam mi dali jakieś stenty i tak czuję się trochę słabszy, więc robię w ograniczonej ilości rzeczy pieczone. Wypiekamy 6 razy w roku. Każdy pierwszy tydzień co drugiego miesiąca, czyli teraz było w kwietniu, będzie w pierwszym tygodniu czerwca, w pierwszym tygodniu sierpnia, w pierwszym tygodniu października i pierwszym tygodniu grudnia. Więc w tym roku upieczone pieczywo będzie 4 razy. Zamówienia trwają 7 tygodni wcześniej. Składamy zamówienia przez wszystkie te dni 7 tygodni, zatrzymujemy sklep na kilka dni przed pieczeniem i wtedy przygotowujemy wszystko, wiemy już, ile tego trzeba zrobić. No i ja daję się do roboty. Od poprzedniej edycji pieczenia w sklepie pokazały się limity dostępności. Limit dostępności jest określony ilością chlebów, które mi się zmieszczą w piecu, więc jeśli ta ilość się wyczerpie, to ja już więcej nie jestem w stanie dorobić. No i teraz były takie sytuacje, że zabrakło już niektórych pozycji w sklepie na 2 tygodnie przed końcem zamówień tak naprawdę i wszyscy, no nie wszyscy, kilka osób było zdziwionych. No ja zawsze tak zamawiałem, no ale ja wszystkim wysłałem wcześniej informacje, dlatego dobrze jest zapisać się do newslettera, żeby takie informacje do nas docierały. I ten newsletter wysyłam 1 albo 2 przypomnienia, czyli tak naprawdę jeden w miesiącu.
W ubiegłym, no nie zawsze nawet wysyłam, nie chcę przeszkadzać. Jeśli komuś zależy, to nas tam gdzieś obserwuje i tam te informacje się wszystkie pojawiają. Ale w międzyczasie w ostatnim roku przygotowałem wszystkie suche mieszanki pozbawione wszystkich składników, które moim zdaniem nigdy nie powinny się tam znaleźć. Więc to są takie absolutnie pozbawione wszelkiej, moim zdaniem, chemii, która i tak dopuszczona jest, która może być, nie wiem dlaczego, no ale jest. Są wszystkie mieszanki przygotowane. Są mieszanki na chleby bezglutenowe, na bułki bezglutenowe, pierogi bezglutenowe, naleśniki bezglutenowe, racuchy. I w ostatnich 2 tygodniach czy 3 wszedł starter do fermentacji bezglutenowych mąk w domu. Jest to starter do fermentacji mąk, przypominam, a nie kurs pieczenia bezglutenowego chleba. Więc jest to dla tych osób, które w domu pieką od dawna, no i mogą dalej piec po swojemu, ale mogą sobie te mąki sfermentować i robić to na zakwasie tak zwanym. Są też od kilku miesięcy startery do sfermentowania w domu w sposób właściwy mąk żytnich na bazie fermentacji mlekowej. I są też od niedawna startery do fermentacji mąk okołopszennych, starych odmian rzeczywiście, które trudno było fermentować bez drożdży, a teraz możemy je sfermentować na bazie bakterii i to możemy sfermentować samoprze, płaskurkę, kamut, orkisz, pszenica. No i to możemy wykorzystać w swoich domowych wypiekach. I to też nie jest kurs pieczenia chleba, bo ktoś mi pisał, no dobrze, no starter mam i co mam dalej z tym zrobić? No idź na kurs pieczenia chleba, to tam cię nauczą. Ja tego nie robię, bo nie ma na to ani przestrzeni, ani czasu. Więc dziękuję, że Państwo dołączyliście. Dziękuję tym, którzy przyszli po programie u Mateusza Ostręgi. Tam jest ciekawa nasza rozmowa. Dziękuję tym, którzy przyszli z Bentleya, od Macieja Wieczorka, czy od doktora Oleszczuka z kanału Sekret Długowieczności. Jakkolwiek, wszystkim bardzo dziękuję, że dołączyliście. Nasz kanał na YouTubie jest oblegany przez już ponad 140 tysięcy subskrybentów. No i tam są bardzo ciekawe postacie się pojawiają. Jest tam trochę takiego mojego ględzenia, no ale są ciekawi goście, których warto posłuchać, bo wiedza ich jest bardzo pomocna.
Także teraz mamy, przed świętami jeszcze jesteśmy, więc odpocznijcie. Po świętach ruszą zamówienia na chleby pieczone, które będą wysyłane 6 czerwca. W międzyczasie raz w tygodniu, co wtorek, wysyłamy wszystkie produkty suche, wszystkie surowce, które są u nas dostępne i mieszanki bezglutenowe, które są dostępne. W opisie dołączą niedługo wszystkie wyniki badań z laboratorium niezależnego Biochemik, bo co jakiś czas zlecam badania na zawartość glutenu we wszystkich produktach, które wytwarzam, więc się nie bójcie. Na stronie internetowej glutenfreebakery.pl albo biopiekarz.pl znajdziecie w dziale o nas wszystkie te certyfikaty do podglądnięcia w jednym miejscu. I można być pewnym, że to jest bezpieczne dla chorych na celiakię i do najtrudniejszych wykluczeń. Przez 10 lat, jak wysyłam do badań wszystkie te moje produkty, one zawsze były poniżej progu wykrywalności glutenu, czyli poniżej 4 ppm. Nigdy nie zbliżyły się nawet do tej granicy 20 ppm, która jest bezpieczna dla celiaków. Przypominam, 0 do 20 ppm glutenu to jest produkt bezglutenowy, 20 do 100 ppm glutenu to jest produkt bardzo niskoglutenowy. I to jest jedyne właściwe znakowanie produktów bezglutenowych, czyli jeśli jesteś wytwórcą produktu bezglutenowego, nie jest Ci potrzebny żaden certyfikat przekreślonego kłosa, bo czegoś takiego nie ma. To jest marketing. Według polskich przepisów prawa jedynym właściwym znakowaniem produktów bezglutenowych jest napis na opakowaniu produkt bezglutenowy. I koniec. Każdy producent może wymyślić sobie swój znak, może to być przeróżny kłos przekreślony w przeróżny sposób i nie trzeba do tego żadnej certyfikacji, żadnej korporacji i nie trzeba za to zapłacić. Więc się nie martwcie, jeśli chcecie być wytwórcą bezglutenowego pieczywa, to nie musicie się nigdzie certyfikować, bo czegoś takiego nie ma. Wystarczy, że wasze produkty wyślecie do badań, do laboratorium i otrzymacie pozytywny wynik, że te produkty są bezglutenowe i to wystarczy. Zapraszam Was wszystkich do spróbowania może. Zobaczcie, co tam ciekawego jest. Wszędzie są składy podane, wszędzie są podane gramatury opakowań. W sklepie z suchymi mieszankami zwróćcie uwagę, tam są do wyboru opcje i tam możemy wybrać różne, na przykład 300 gram, 900, 1800, 5000 gram, różnej wielkości opakowania. I czym opakowanie jest większe, tym jest taniej. Te duże opakowania już są dla piekarni, dla gastronomii, dla hoteli, dla restauracji. I ktoś kupuje na przykład 5 kg mieszanki na naleśniki. Nie, to wiadomo, że nie w domu to użyje, ale gdzieś tam u siebie w restauracji, w naleśnikarni użyje.
Dziękuję, że dołączyliście. Zajrzyjcie do sklepiku, zajrzyjcie na stare treści na YouTubie, bo u nas są treści, które się nie dezaktualizują. Tam są treści niepolityczne, tylko dotyczące zdrowia i treści sprzed 2 lat czy 3 są tak samo aktualne jak te dzisiaj, więc warto odszukać te starsze odcinki. To jest informacja dla wszystkich nowych osób, które dołączyły, więc teraz mniej więcej będziemy wiedzieć, jak się poruszamy. Po wypieku, zawsze jak pieczemy te upieczone chleby i podliczymy już wszystko, co upiekliśmy, zawsze kilkanaście tam zostanie i robimy tak zwaną dogrywkę, czyli wtedy jak ktoś nie zdążył, zapomniał, spóźnił się i już nie można zamówić, to jak ja wszystko upiekę i żona to wszystko podliczy, to się okazuje, że coś zostało, to my robimy dogrywkę i wtedy klikamy, klikamy, klikamy i na drugi dzień już to jest wysyłane. I później nie możemy Wam wysłać później, dosłać kiedyś, bo my mieszkamy daleko od pracowni, więc my już tam nie będziemy w tej pracowni po tych, bo ktoś mówi, proszę mi wysłać 3 dni później. No nie ma tam nikogo 3 dni później, nikt tego nie wyśle. Nikt tego nie wyśle, kurier po jedną paczkę nie przyjedzie, no i w pracowni ani w tym nikogo nie ma, więc to nie jest. To jest jeden określony dzień na wysyłki, drugi na dogrywki i koniec. A później, no tydzień później to już się nie da, bo dostaniecie stary, spleśniały chleb nikomu niepotrzebny. Zwróćcie uwagę, nowe osoby, że chleb upieczony, który trafia do waszych domów, jest już tak naprawdę prawie czerstwy, więc to nie jest coś, co my otwieramy, kroimy i jemy. Trzeba poddać wtórnej obróbce termicznej, żeby się odbudowała struktura skrobi, więc potrzebujemy minimum kromki spryskać wodą i zagrzać w tosterze. Bo to ma być dobre, smaczne, pyszne na czas posiłku. Nie na wystawę, nie żeby to gdzieś tam nam leżało, bo jeśli ja tam nie dam wszystkich tych świństw, które mają symulować świeżość, to chleb czerstwieje w kilka godzin. I mój taki właśnie jest. On ma być prawdziwy, a nie puchatek z 3-miesięcznym albo 6-miesięcznym terminem przydatności do spożycia na półce sklepowej. Taki nie jest. Trzeba zadać sobie trud. Jeśli nie mamy tostera, to go kupmy, a jeśli nie mamy, możemy te kromki zagrzać albo na parze, albo na patelni, ale tylko ukroić i zjeść. Proszę tego nie robić. Proszę wtedy nie kupować, bo Państwo nie kupujecie wyobrażenia o produkcie, tylko produkt. I on taki jest, jaki ma być, a nie taki, jak nam się często wydaje, że być powinien.
No i to chyba tyle, co ważnego chciałem Wam powiedzieć. Zapraszam do sklepiku. Najłatwiej na biopiekarz.pl. Wszystkie używane u mnie składniki, 90% myślę, są organiczne, certyfikowane bio i bezglutenowe, ale że nie płacę za certyfikat znowu kolejnej firmie, więc nie mogę napisać nigdzie, że to jest bio. Więc powiedzieć mogę, napisać nie mogę. Kto mnie zna, wie, że używane przeze mnie składniki są organiczne, a kto nie wierzy, powinien kupić sobie w innym miejscu. No i to tyle. Serdecznie Was pozdrawiam. Święta tuż, tuż. Pięknych świąt, odpoczywajcie. Przyjdźcie na kanał w czasie świąt, w niedzielę, w poniedziałek. To będą takie inne odcinki na temat życia, a nie na temat jedzenia. No i po świętach ruszamy do pracy. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.
Subskrybuj kanał Piekarza i szukaj powodów do wdzięczności w życiu każdego dnia.